Witajcie. Z serii Zapytaj swojego instalatora, on prawdę Ci powie. Dzisiaj temat split czy monoblok. Co jest lepsze? Na wstępie od razu Wam powiem, że naszym zdaniem i jedno, i drugie rozwiązanie jest równie dobre, ale oczywiście jak <laughs> każde rozwiązanie ma swoje wady i zalety. Zacznijmy może od splitu, jakie są jego zalety. Główną zaletą rozwiązań splitowych pomp ciepła z rozdzieloną jednostką wewnętrzną i zewnętrzną jest to, że cała automatyka pompy, pompki obiegowe są zabudowane wewnątrz pomieszczenia, gdzie temperatura pracy jest zdecydowanie lepsza niż w rozwiązaniu typu monoblok, gdzie pompa ciepła jest po prostu narażona na zmiany temperatury zewnętrznej. To jest, to jest pierwsza duża zaleta. Oczywiście serwisowanie pompy ciepła typu split, jeżeli chodzi o automatykę, jest dużo wygodniejsze i łatwiejsze z tego względu, że jesteśmy odizolowani od czynników atmosferycznych, gdzie przy monobloku w razie awarii, niskiej temperatury na zewnątrz, jakiegoś deszczu, śniegu, serwisowanie tego typu urządzenia jest utrudnione. Natomiast no wiadomo, że nie wyklucza to, broń Boże, montażu jednostki monoblokowej. Jeżeli chodzi o minusy przy splicie, jest to na pewno w pewnym sensie ograniczenie długości linii freonowych, które wraz ze wzrostem długości tych linii spadek wydajności pompy ciepła wzrasta, w związku z czym czasami, jeżeli jest bardzo daleko, należy kompensować tego typu spadki jednostką oczko wyżej, co też podnosi koszty inwestycyjne, więc myślę, że to jest czynnik, który powinien być wzięty pod uwagę przy wyborze split czy monoblok. Oczywiście jasnym jest dla większości użytkowników, że największą wadą monobloków jest to, że czynnik, czynnik, który przenosi tą energię do domu, jest, jest to woda bądź mieszanina wody z glikolem propylenowym, jest taka, że w momencie awarii zasilania albo awarii pompki obiegowej, co też może się zdarzyć, istnieje duże ryzyko, że wymiennik pompy ciepła nam zamarznie i go rozerwie, co oczywiście nie podlega reklamacji. Teraz tak, jak się przed tym bronić? Oczywiście należy stosować zawory, auto, zawory antyzamrożeniowe, które działają automatycznie i spuszczają, i spuszczają wodę do, do kanalizacji, bądź po prostu spuszczają tą wodę, żeby nie zamarzła ona w, w wymienniku. Teraz tak, jeżeli stosujemy drugie rozwiązanie, czyli mieszaninę wody z glikolem, należy pamiętać, że pompa obiegowa w pompie ciepła musi pracować wydajniej niż ma to miejsce przy, przy samej wodzie, dlatego że ciepło właściwe tej mieszaniny jest inne. A co za tym idzie, wzrasta nam nieco zużycie energii elektrycznej przez to, że musimy dużo więcej wody przepuścić przez układ centralnego ogrzewania. Na pewno zaletą monobloku może być również to, że jeżeli mamy taki skrajny przypadek, że pompa ciepła nie realizuje grzania ciepłej wody użytkowej, no to wtedy w budynku nie mamy żadnych urządzeń związanych z, z, z pompą ciepła, czyli w najprostszym układzie wchodzą nam dwie rury, jedna zasilanie, druga powrót i to wszystko. Przy splicie zawsze musimy mieć hydrobox, który gdzieś wisi w, w maszynowni bądź w starej kotłowni. To też dla jednych klientów może mieć znaczenie. Myślę, że na ten moment to chyba wszystko. To są takie podstawowe parametry, którymi należy się kierować przy wyborze monoblok czy split. My osobiście polecamy naszym klientom jednostki splitowe. Oczywiście posiadamy F-gazy, mamy pozwolenia U D T U, więc możemy montować i jedne, i drugie pompy ciepła, więc tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Dziękuję bardzo z tego miejsca i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!